To siemano, siemano, w takim układzie witamy z Grecji. Matko jedyna, co tu się dzieje? Ja nie widzicie, o, teraz widzicie. Co tu się w ogóle dzieje? Wakacje, wakacje w pełni, jakby w ogóle tego covida nigdy nie było na świecie. Po prostu jedna wielka masakra. Ludu pełno, wszyscy szczęśliwi, wszyscy uśmiechnięci. Także no, zapowiada się chyba na tym Rodos fajny czas. Zobaczymy. Dobra, na razie takie spontaniczne, chaotyczne trochę te filmiki. No ale trzeba się w ogóle przyzwyczaić, jak to tu wygląda, co się w ogóle dzieje. A potem jakoś profesjonalnie tym się zajmiemy. Właśnie siedzę w taksówce i jedziemy do hotelu. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale zapowiada się pięknie, no. Zobaczymy zaraz. No, siemano, Siemano, właśnie stałem. Jest tutaj w Grecji, zaraz wam która godzina, jest godzina 18:33 w Grecji, jest godzina wpół do siódmej. Od 15 w sumie spałem, należało mi się. Zacząłem dzisiaj podróż o 2 rano, więc byłem trochę zmęczony, trzeba było dojechać na lotnisko, poczekać na samolot, przylecieć tutaj, w ogóle też droga z lotniska do hotelu to było jakieś 40 minut busem, więc było to trochę męczące, dlatego musiałem sobie troszkę odpocząć. Ale zdążyłem już tutaj wiele ciekawych miejsc w tym hotelu zobaczyć. Przede wszystkim restaurację. Od razu jak przyjechałem, poznałem tutaj ludzi, z którymi będę pracował. No i poszliśmy właśnie sobie do restauracji. A że w tej restauracji jemy jak normalnie wszyscy tutaj goście, mamy wszystko all inclusive, no to sobie naprawdę pojadłem, wziąłem sobie pełno tego jedzenia tam i sobie pojadłem. Dobra, no jak widzicie sami, nie jestem w jakiejś takiej specjalnej formie, żeby gadać specjalnie może dzisiaj <laughs> jakoś wybitnie. Ale korzystając z okazji, że to nagrywam, pokażę Wam trochę miejsc tutaj, jak to wygląda. Jak w ogóle tacy animatorzy hotelowi żyją sobie przynajmniej tutaj na Rodos w Grecji. Okej, znaczy pokój nie jest jakoś specjalnie wybitny, bo nie mamy takich jednak pokoi jak hotelowi goście. Takie normalne standardy, jak widzicie, to jest łóżko piętrowe. Mam, kurczę, ten gimbal muszę naładować, mam tylko taki ten, ale chyba będzie wszystko widać. Łóżko piętrowe. Tam jest też łóżko, nie widać? O, łóżko normalne, to moje tam na dole. Więc wygląda całkiem, tak normalnie, całkiem spoko. Bez szału, ale okej. Łazienka, nie wiem, czy pokażę wam łazienkę. Łazienka też wygląda tak w miarę normalnie w sumie. O, lusterko za mną. Prysznic. Zegarek. No. <laughs> Więc wszystko jest. Ja jestem w pokoju z takim gościem jednym z Czech. Spoko człowiek. No, więc zapowiada się całkiem fajnie. Dobra. No to co? To może przejdziemy po prostu dalej i pokażę Wam, jak wygląda jedno z najfajniejszych miejsc tutaj naszych do pracy, czyli to miejsce, w którym będziemy przygotowywać się do wieczornych pokazów, typu do pokazów tanecznych, typu do komedii, do tego rodzaju rzeczy, bo wiele też takich rzeczy będziemy robić. Więc pokażę Wam, jak wygląda taka tutaj garderoba, w której będziemy się przebierać.
Więc, no tak, jesteśmy w takim miejscu, w którym wszyscy się przebieramy, w którym wszyscy jesteśmy, zanim będziemy przedstawiać nasze wieczorne pokazy. Czyli taki jak normalnie, tak jakby garderoba w teatrze, jak widzicie. Tutaj mamy w ogóle za mną są jakieś ciuchy do przebrania. Czyli tutaj jak będziemy jakieś komedie robić, jak będziemy tańczyć, czy macie jakieś sukienki, macie jakieś smokingi, jakieś takie w ogóle rzeczy. Więc no mega w ogóle temat. Jak ktoś idzie? O, macie nawet takie lustro, jak w typowym teatrze, żeby się, nie wiem, jakiś makijaż zrobić, cokolwiek. Więc całkiem fajnie to wygląda. Na razie sceny wam może jeszcze nie pokażę. To jak już będziemy robić jakieś pokazy, ale no to potem. Dobra. Okej, no to co, jedziemy dalej. Okej, no to tak jak widzicie, <laughs> jesteśmy właśnie w pracy. Dzisiaj jest pierwszy dzień, który przyjechałem, ale jesteśmy w pracy. Tak właśnie wygląda praca. Dzisiaj grają Włochy, Austria. Dlatego nie mamy jakby żadnej dyskoteki, żadnego teatru, żadnego czegoś takiego. Jesteśmy po prostu w pracy i mamy jakby pilnować gości, ale to wygląda właśnie, no właśnie tak.
Ciao.
Ciao. Would like to say something to our audience?
Duża burza, kurwa.
<laughs> Okej, yeah. No sami słyszeliście, nie? Jak to brzmi. Tak wygląda wieczór w pracy, w tej pracy tutaj. Jest fajnie, naprawdę. Jest fajnie.